Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
I asked the Lord, why should I go here? Why should I go to Charis Bible College? Why should I travel five thousand miles? And it was like, being here is the real deal. This is where you're supposed to be. If you want to come here, you're gonna learn what the word says and what the word means.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a better way to pray.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie Lepszy sposób modlitwy, które rozpocząłem w zeszłym tygodniu.
I started this teaching last week. I've got this book entitled A Better Way to Pray.
Mam książkę pod tytułem Lepszy sposób modlitwy.
I've also got it in Spanish.
Mamy ją również po hiszpańsku.
And then we have C Ds, D V Ds, and we also have a study guide on a better way to pray.
Dalej mamy płyty C D i D V D oraz podręcznik na temat lepszego sposobu modlitwy.
And I tell you, this is just a powerful way to not only get hold of these truths yourselves, but also to share them with other people.
To wspaniały sposób nie tylko na przyjęcie tych prawd, ale również na dzielenie się nimi z innymi.
And last week, we started teaching some radical things about prayer.
W zeszłym tygodniu zacząłem nauczać radykalnych rzeczy o modlitwie.
Uh, I'm not gonna go back and re, um, establish all of those things, but I could, because most people honestly just kinda think that prayer is between them and the Lord, and they do it however they want to.
Nie będę wszystkiego powtarzać, chociaż mógłbym, ponieważ większość ludzi uważa, że modlitwa to coś tylko między nimi a Panem, więc modlą się jak chcą.
Well, my response to that would be is, how's that working for you?
Odpowiem na to tak. Jak to u ciebie działa?
You know what? The reason a lot of people don't see the results to their prayer is 'cause they just assume that as long as they're talking to God, everything is okay.
Wielu ludzi nie widzi rezultatów swojej modlitwy, ponieważ zakładają, że dopóki mówią do Boga, to wszystko jest dobrze.
But I started last week using Matthew chapter six, and the very first thing that Jesus said when he started talking about prayer, he says, don't be as the hypocrites are.
W zeszłym tygodniu zacząłem od użycia szóstego rozdziału Ewangelii Mateusza i pierwsze, co powiedział Jezus, kiedy mówił o modlitwie, nie bądźcie jak hipokryci, oni uwielbiają się modlić.
They love to pray.
W zeszłym tygodniu spędziłem sporo czasu mówiąc o tym, że hipokryci uwielbiają się modlić, ale hipokryci nie mają prawdziwej relacji z Bogiem, ich modlitwy nie zostają wysłuchane.
And I spent a lot of time last week just talking about hypocrites love prayer. And hypocrites are not people who are truly in communion with God. Their prayers aren't being answered. It's just religious.
To tylko religijność.
Religious people love to pray.
Religijni ludzie uwielbiają się modlić.
And so just praying is not good enough.
Samo modlenie się nie wystarczy. Istnieje właściwy i niewłaściwy sposób modlenia się i właśnie dlatego nazwałem tę serię Lepszy sposób modlitwy.
There is a right and a wrong way to pray, and that's the reason I've entitled this series, A Better Way to Pray. Everything that I'm countering and speaking against, I have prayed that way at one time, just kind of following the guidelines that I had seen in other people and what came naturally.
Wszystko, co teraz prostuję i przeciwko czemu mówię, sam kiedyś tak się modliłem. Podążałem za wskazówkami, które widziałem u innych i za tym, co było naturalne.
But you know what? I God loved me and I loved God, but I was ineffective.
Bóg kochał mnie, ja kochałem Boga, ale byłem nieskuteczny.
I'm seeing better results now than I ever have before, and I have learned a better way to pray.
Teraz osiągam rezultaty lepsze niż kiedykolwiek wcześniej. Nauczyłem się lepszego sposobu modlitwy.
So we countered a lot of religious traditions last week.
Tak więc w zeszłym tygodniu przeciwstawiliśmy się wielu religijnym tradycjom. Jeśli coś cię ominęło, proszę, zdobądź materiały albo wejdź na stronę i obejrzyj odcinki z zeszłego tygodnia.
If you missed any of this, I encourage you to please get the materials, or you can go to our website and you can look at last week's program. And on Friday of last week, I used this verse out of First Timothy.
W ostatni piątek użyłem wersetu z pierwszego listu do Tymoteusza.
Actually, I was the whole context here in chapter two, First Timothy chapter two, verse one is talking about prayer, making prayer, supplication, intercessions, and giving of thanks for all men.
Właściwie cały kontekst pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział drugi, werset pierwszy mówi o modlitwie, o tym, aby zanoszone były prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za wszystkich ludzi.
But then it comes down to verse five, and it says there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
Ale potem w wersecie piątym czytamy: jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
Now, this is a radical statement because this is saying that there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus.
To radykalne stwierdzenie, ponieważ mówi, że jest tylko jeden pośrednik pomiędzy Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
The word mediator is describing a person who stands between two people who are opposed to each other, have a conflict, and you try and reconcile these two.
Słowo pośrednik oznacza osobę, która stoi pomiędzy dwiema osobami, które sprzeciwiają się sobie, mają konflikt i stara się je ze sobą pojednać.
And over in Galatians chapter three, verse nineteen, it says that uh, Moses was a mediator, that the law was ordained by angels in the hand of a mediator, and it was talking about Moses.
W liście do Galacjan, rozdział trzeci, werset dziewiętnasty czytamy, że Mojżesz był pośrednikiem. Prawo zostało ustanowione przez aniołów ręką pośrednika, którym był Mojżesz.
So Moses was an, a mediator that stood between God and man, and he did certain things.
Mojżesz był pośrednikiem, który stał pomiędzy Bogiem a ludźmi i robił pewne rzeczy, o których będę mówił w tym tygodniu.
I'm gonna be talking about this this week. But he functioned as a mediator, and so much of prayer today is based on the way Abraham prayed, the way that Moses prayed, the way that David prayed, the way that people like this, Elijah, when he just travailed and did things.
Funkcjonował jako pośrednik i dzisiaj bardzo wiele modlitw opiera się na tym, jak modlił się Abraham, Mojżesz, Dawid czy Eliasz, kiedy cierpiał i robił różne rzeczy.
And people use these scriptural examples as prayer, and much of the prayer in the church today is modeled on these things.
Ludzie używają tych biblijnych przykładów jako modlitwy. I wiele modlitw w dzisiejszym Kościele jest na nich wzorowanych.
And people say, well, what's wrong with that?
Ludzie pytają, a co w tym złego?
That's the Bible.
Przecież to Biblia.
The difference is that in the New Covenant, there is only one mediator, and that's Jesus Christ.
Różnica polega na tym, że w Nowym Przymierzu jest tylko jeden pośrednik, Jezus Chrystus.
If you try and pray the way that Abraham did, the way that David did, the way that Moses did, which the Bible specifically calls him a mediator, then you are against what Christ has done in the New Testament.
Jeśli próbujesz modlić się tak, jak robił to Abraham, Dawid czy Mojżesz, którego Biblia wyraźnie nazywa pośrednikiem, to sprzeciwiasz się temu, co Chrystus zrobił w Nowym Testamencie.
In the New Testament, Jesus became the mediator between us and God, and he completely reconciled us unto God.
W Nowym Przymierzu Jezus stał się pośrednikiem między nami a Bogiem. On całkowicie pojednał nas z Bogiem.
Second Corinthians chapter five, verse nineteen says that God was in Christ reconciling the world unto himself.
Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset dziewiętnasty mówi, że Bóg był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą. Ten werset opisuje zadanie pośrednika.
That's the, describing the job of a mediator. And if you try and pray the way that the Old Testament saints prayed, then you are actually against the mediation that Jesus made.
Jeśli modlisz się w sposób, w jaki modlili się starotestamentowi święci, to sprzeciwiasz się pośrednictwu Jezusa.
In the New Testament, we do not have to plead with God.
W Nowym Przymierzu nie musimy Boga błagać, nie musimy prosić, żeby się poruszył, żeby coś zrobił.
We don't have to beg God to move, to get God to do something. And there is so much of this that is described in the Old Testament, and it wasn't wrong then because Jesus hadn't come.
Wiele z tego opisuje Stary Testament, ale nie było w tym nic złego, ponieważ Jezus jeszcze nie przyszedł.
Man was not reconciled unto God, and there was this adversarial relationship between God and man, and there needed to be mediators, people that stood between an angry God and the, and the recipients of his anger and pled with him for mercy.
Człowiek nie był pojednany z Bogiem. Istniała wroga relacja między Bogiem a ludźmi i potrzebni byli pośrednicy. Ludzie, którzy stali między rozgniewanym Bogiem a adresatami Jego gniewu. I błagali Go o miłosierdzie.
And it wasn't wrong for these Old Testament people to do that.
I dla starotestamentowych ludzi nie było to niczym złym, ale jeśli w Nowym Testamencie modlisz się w ten sposób, to jesteś antychrystem.
But in the New Testament, if you pray that way, you are anti-Christ. Now, I know that that just nearly knocked somebody over.
Wiem, że to może zwalić kogoś z nóg.
What do you mean anti-Christ?
Jak to antychrystem?
The word anti means against Christ.
Słowo anty oznacza przeciwko.
You are against the fact that Jesus has now purchased redemption, and we are reconciled unto God, and God is not imputing our sins unto us.
Przeciwko Chrystusowi. Sprzeciwiasz się temu, że Jezus nabył odkupienie, że jesteśmy pojednani z Bogiem i że On nie przypisuje nam naszych grzechów. To potężne słowa.
These are huge statements that I'm making, and the vast majority of the body of Christ does not understand what I'm Saying.
Ale większość ciała Chrystusa nie rozumie, o czym mówię.
And I, I say this because at one time I was right there.
Mówię o tym, ponieważ sam byłem w takim miejscu.
I travel and I go into churches all of the time, and I'm telling you, I hear people constantly pleading with God to pour out His Spirit, to please move, to touch this person.
Podróżuję i bywam w kościołach i cały czas słyszę, jak ludzie błagają Boga, żeby wylał swojego ducha, żeby się poruszył, żeby kogoś dotknął.
And there's a right place to intercede.
Istnieje miejsce na właściwe wstawiennictwo.
It even talks about that in the context here in First Timothy chapter two, verse one.
Czytamy nawet o tym w kontekście pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział drugi, werset pierwszy.
He says, I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men.
Zachęcam więc przede wszystkim, aby zanoszone były prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za wszystkich ludzi.
So we are still to intercede, but there is a New Testament intercession that is based on what Jesus has already done, and you just simply become a channel for releasing God's blessings, speaking forth these things.
Nadal mamy się wstawiać, ale teraz istnieje nowotestamentowe wstawiennictwo, które opiera się na tym, co Jezus już zrobił. Ty tylko stajesz się kanałem, by uwalniać Boże błogosławieństwo.
There's power in words and enforcing what Jesus has already done.
Wypowiadasz je, słowa mają moc i egzekwujesz to, co Jezus już zrobił.
But that is big.
To ogromna różnica pomiędzy nowotestamentowym wstawiennictwem a starotestamentowym wstawiennictwem, gdzie błagałeś Pana o miłosierdzie i postępowałeś tak, jakby nie została jeszcze złożona ofiara.
That is huge difference between New Testament intercession and Old Testament intercession, where you are pleading with the Lord to have mercy and acting as if there hasn't been a sacrifice made. In the Old Testament, there wasn't a sacrifice made.
W Starym Testamencie ofiara nie została złożona.
Of course, they had animal sacrifices and they went through all of the rituals of the Jewish law, but all of those things, it says in Hebrews chapter nine, were shadows of things to come.
Oczywiście składano ofiary ze zwierząt i przechodzono przez wszystkie rytuały prawa żydowskiego, ale to wszystko było, jak mówi list do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, cieniem rzeczy przyszłych.
They were pictures and types, but you could never actually cleanse a person through just a shadow and a type.
To były obrazy i typy. Nie mogłeś naprawdę kogoś oczyścić dzięki cieniom i typom.
But when Jesus came, it wasn't just symbolic, it was the real deal.
Ale kiedy przyszedł Jezus, to nie było tylko symboliczne, to była prawdziwa ofiara.
Jesus has reconciled us unto God, and you do not need to pray the way Old Testament people prayed.
Jezus pojednał nas z Bogiem i nie musisz modlić się tak, jak robili to ludzie w Starym Testamencie.
It was appropriate for them, but if you were to take Moses and put him into today after Christ and after what Jesus has done to reconcile us unto God, and if Moses was to pray the same way that he prayed, like in Exodus chapter thirty-two, he would be against Christ.
Dla nich było to właściwe, ale gdybyś wziął Mojżesza i przeniósł go do czasów po Chrystusie, po tym, co zrobił Jezus, aby pojednać nas z Bogiem, i gdyby Mojżesz modlił się tak, jak zrobił to w trzydziestym drugim rozdziale Księgi Wyjścia, byłby przeciwko Chrystusowi, byłby antychrystem.
He would be anti-Christ. He would be, in a sense, saying that Jesus didn't do enough and he has to do something.
W pewnym sensie mówiłby, że Jezus zrobił za mało i dlatego sam musi coś zrobić.
He wouldn't be in faith over what Jesus did.
Nie wierzyłby w to, co zrobił Jezus.
And I'm telling you, that is not the way to get your prayers answered.
Mówię ci, to nie jest sposób na wysłuchane modlitwy.
To approach God as if they, He is still angry at us, as if He is still uh, imputing sin unto us, to beg and to plead the way that Old Testament saints did is a, uh, actually it's a slant in the face.
Podchodzenie do Boga, jakby nadal był na nas zły, jakby nadal przypisywał nam nasz grzech, błaganie i proszenie Go w sposób, w jaki robili to starotestamentowi święci, to policzek i brak szacunku i poszanowania dla tego, co zrobił Jezus.
It's a dishonoring, a disrespect of what Jesus has done. Boy, the statements I'm making here are huge, but I believe that this is true, and that's why that type of prayer does not get the proper response, because you're approaching God in unbelief.
Wierzę, że to prawda i dlatego taki rodzaj modlitwy nie spotyka się z odpowiedzią, ponieważ podchodzisz do Boga w niewierze.
At the very least, you could say it's ignorance.
W najlepszym razie możesz powiedzieć, że to ignorancja.
You're ignorant of the fact that Jesus has now us to God.
Nie wiesz, że Jezus pojednał nas z Bogiem, że chce cię uzdrowić, że chce cię błogosławić.
And God wants to heal you. He wants to bless you. He wants to save people more than you want them saved.
Bóg chce zbawić ludzi bardziej niż ty tego chcesz.
You do not have to plead and beg with Him to pour out His Spirit.
Nie musisz Go prosić i błagać, aby wylał swojego ducha.
At the very least, it's ignorance of that, and at the very worst, it's just total disregard for what Jesus did, and you think that He didn't do enough and that you've got to add your intercession to it and make something happen.
W najlepszym wypadku jest to ignorancja, a w najgorszym całkowite zlekceważenie tego, co zrobił Jezus. Myślisz, że Jezus zrobił za mało, więc musisz dodać do tego swoje wstawiennictwo, by coś się wydarzyło.
There is nothing good that comes out of praying the way that Old Testament saints prayed.
Nie ma nic dobrego z modlenia się tak, jak robili to starotestamentowi święci.
Now, of course, there's good elements in it.
Oczywiście w takiej modlitwie były dobre rzeczy, czasami chwalili Boga, ale mówię konkretnie o takim rodzaju wstawiennictwa, w którym stajesz między rozgniewanym Bogiem a adresatami Jego gniewu i błagasz Go, aby nie wylewał swojego gniewu.
Sometimes they were praising God and doing things, but I'm talking specifically about the type of intercession where you become a mediator between an angry God and a recipient of His wrath, and you're pleading with God not to pour out His wrath. Let me just give you an illustration of this.
Pozwól, że ci to pokażę.
In the Old Testament, this is Exodus chapter thirty-two.
Stary Testament, Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty drugi.
If you have a Bible, of course, you know, it, it depends on what you're doing, but if you're, if you have a Bible and get to where you can read this, you might want to look this up because many of you wouldn't believe this is in the Bible.
Jeśli masz przy sobie Biblię i możesz ją otworzyć i to przeczytać, to spójrz na to, ponieważ wielu z was nie uwierzyłoby, że to jest w Biblii.
This is probably not, uh, some favorite scripture to many people.
Prawdopodobnie nie są to ulubione wersety wielu ludzi.
But Moses had been up on the mountain for forty days and forty nights.
Mojżesz był na górze przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy.
He had been in communion with God. He had received the Ten Commandments, and all of these things were happening.
Trwał w relacji z Bogiem i otrzymał dziesięć przykazań.
And as he was in the glory of God, God spoke to him and he says, go down quickly because the people that you, you know, this is, uh, funny to me.
Kiedy przebywał w chwale Bożej, Bóg przemówił do niego i powiedział: idź, zejdź na dół, bo ludzie, wiesz, dla mnie to zabawne.
In verse seven, this is Exodus thirty-two seven, it says, the Lord said unto Moses, go get thee down, for thy people, which thou broughtest out of the land of Egypt, have corrupted themselves.
Księga Wyjścia, trzydziesty drugi rozdział, werset siódmy. Wtedy Pan powiedział do Mojżesza: idź, zejdź na dół, bo zepsuł się twój lud, który wyprowadziłeś z ziemi Egiptu.
You know, when he first spoke to Moses about going into Egypt, he said, you go tell Pharaoh, let my people go.
Za pierwszym razem, kiedy Bóg powiedział Mojżeszowi o pójściu do Egiptu, powiedział: idź i powiedz faraonowi, aby wypuścił mój lud.
These were his people. But now that they had turned to idolatry and they were just so hard-hearted and rebellious towards God, he says, for your people, which you brought <laughs> out of the land of Egypt, have corrupted themselves.
To był jego lud, ale teraz, kiedy zwrócili się ku bałwanom, kiedy zatwardziło się ich serce i zbuntowali się przeciwko Bogu, Bóg powiedział: bo zepsuł się twój lud, który wyprowadziłeś z Egiptu.
It's kind of like a husband and wife, you know, sometimes, and if the kid has done great, oh, that's my son.
To jak mąż z żoną. Jak dziecko jest dobre, to mąż mówi: to mój syn.
But if they've done bad, look what your son did.
Ale kiedy zrobi coś złego, zobacz, co zrobił twój syn.
I don't understand this exactly, but it's just interesting to me that he said, for your people, which you brought out of the land of Egypt, have corrupted themselves.
Nie rozumiem tego, ale ciekawi mnie, że Bóg powiedział: bo zepsuł się twój lud, który wyprowadziłeś z ziemi Egiptu.
They have turned aside quickly out of the way which I commanded them.
Szybko zboczyli z drogi, którą im przykazałem, zrobili sobie odlanego cielca, oddali mu pokłon i złożyli mu ofiary, mówiąc: oto są twoi bogowie, Izraelu, którzy cię wyprowadzili z ziemi Egiptu.
They have made them a molten calf and have worshipped it, and have sacrificed thereunto, and said, these be thy gods, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt. This is amazing.
To zdumiewające.
These people had seen God's power displayed as nobody on the face of the earth had ever seen at this time.
Ci ludzie widzieli pokaz Bożej mocy, jakiego w tamtym czasie nie widział nikt inny. Eksodus i cuda, jakich dokonał Bóg, aby wyprowadzić ich z Egiptu, były absolutnie bezprecedensowe.
The Exodus and the miracles that God performed to get them out of Egypt were absolutely unprecedented. It was a powerful display of God's power.
Był to potężny pokaz Bożej mocy, a oto oni, jedynie kilka miesięcy po wyjściu z Egiptu, przeszli przez Morze Czerwone, widzieli wspaniałe cuda, po czym zrobili sobie odlanego cielca i powiedzieli: oto jest Bóg, który wyprowadził nas z ziemi Egiptu.
And yet here they are just a couple of months out of Egypt. And they had passed through the Red Sea. They had seen all of these great things, and now they had made a molten calf and said, this is the God that brought us up out of the land of Egypt. Man, how dumb can you get and still breathe?
Jak głupim można być i jeszcze oddychać?
You just wonder how people could do something like this.
Zastanawiasz się, jak można coś takiego zrobić.
And it says in verse nine, and the Lord Said unto Moses, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people.
I w wersecie dziewiątym czytamy: Pan przemówił dalej do Mojżesza. Widziałem ten lud, a oto jest on ludem twardego karku.
Now therefore let me alone, that my wrath may wax hot against them, and that I may consume them, and I will make of thee a great nation.
Teraz więc zostaw mnie, aby się rozpalił mój gniew na nich i abym ich zgładził, a z ciebie uczynię wielki naród.
Remember what I said at the first of this broadcast about a mediator is a person who stands in between two parties that are opposed to each other, that there is animosity and they're trying to reconcile them.
Pamiętasz, co powiedziałem na początku tego odcinka? Mediator to osoba, która stoi pomiędzy dwiema stronami, które są ze sobą w konflikcie. Jest tam wrogość, a on stara się je ze sobą pojednać.
And Jesus is in the New Testament, He is the only mediator.
W Nowym Testamencie Jezus jest jedynym pośrednikiem.
Well, in the Old Testament, Jesus had not come yet.
Cóż, w Starym Testamencie Jezus jeszcze nie przyszedł. Bóg się nie uspokoił, jego gniew nie został jeszcze zaspokojony.
God had not been appeased. His wrath had not been satisfied. And God is ticked off.
Bóg był zdenerwowany, powiedział: zejdź mi z drogi, zostaw mnie w spokoju, aby się rozpalił mój gniew.
God says, get out of my way, leave me alone so that my wrath may wax hot. Now, subtly, if you think about this, this is an amazing thing, to think that God could be influenced by a man.
Kiedy się nad tym zastanowisz, zadziwiające jest to, że człowiek mógł mieć wpływ na Boga.
But this is what he's saying.
Ale to właśnie mówi: Mojżeszu, nie błagaj mnie, ponieważ jeśli zaczniesz mnie błagać i prosić o miłosierdzie, wpłyniesz na mnie i to mnie powstrzyma przed zrobieniem tego, co naprawdę chcę zrobić.
He says, Moses, don't plead with me, because if you start pleading with me and asking for mercy, this will affect me and it will keep me from doing what I really want to do. What I really want to do is wipe out this entire nation and start over with you, and I'll make a new nation out of you.
To, co naprawdę chcę zrobić, to zgładzić cały ten naród i zacząć z tobą od początku. Z ciebie uczynię nowy naród.
That's what God wanted to do. And he told Moses, he says, stay out of my way so that I can do this.
Bóg chciał to zrobić. Powiedział Mojżeszowi: zejdź mi z drogi, abym mógł to zrobić.
And I, the only way I can understand this is that, of course, God is almighty.
Mogę to zrozumieć jedynie w taki sposób. Oczywiście Bóg jest wszechmogący i gdyby chciał, mógł zrobić wszystko, na co miał ochotę, niezależnie od ludzi, ale to odzwierciedla Bożą łaskawość i dobroć oraz to, jak bardzo nas szanuje.
If God wanted to, God could do whatever He wanted to do regardless of people. But this reflects the fact that He is so gracious. He is so kind. He honors us so much. He honored Moses so much that he would respect and he would be influenced by what Moses had to say.
Bóg tak bardzo szanował Mojżesza, że dał na siebie wpłynąć i uszanował to, co Mojżesz miał do powiedzenia. To niesamowite, że wszechmocny Bóg ukorzył się i ma wobec nas tyle współczucia.
That's amazing to me that God Almighty would humble Himself, that would have this much compassion towards us. But this is what he was saying to Moses: leave me alone so that my wrath may wax hot and I consume them and make of thee a great nation.
Powiedział Mojżeszowi: teraz więc zostaw mnie, aby się rozpalił mój gniew na nich i abym ich zgładził, a z ciebie uczynię wielki naród.
And in verse eleven, and Moses besought the Lord his God and said, Lord, why doth thy wrath wax hot against thy people, which thou hast brought forth out of the land of Egypt with great power and with a mighty hand?
Werset jedenasty. I Mojżesz modlił się do Pana swego Boga i powiedział: dlaczego, Panie, rozpala się Twój gniew przeciwko Twemu ludowi, który wyprowadziłeś z ziemi Egiptu wielką mocą i potężną ręką?
Wherefore should the Egyptians speak and say, for mischief did he bring them out, to slay them in the mountains and to consume them from the face of the earth?
Dlaczego Egipcjanie mieliby mówić: wyprowadził ich ku złemu, aby ich pozabijać w górach i aby zgładzić ich z powierzchni ziemi? Odwróć się od zapalczywości Twojego gniewu i żałuj nieszczęścia, jaki chcesz zesłać na Twój lud.
Turn from thy fierce wrath and repent of this evil against thy people. This is amazing to me.
Dla mnie to niesamowite.
It's amazing that God would even open Himself up and honor a person so much that He would respect their opinion and their intercession, as we see displayed here.
Niesamowite, że Bóg się otworzył i szanował kogoś tak bardzo, że uszanował jego opinię i wstawiennictwo, jak to widzimy tutaj.
It also is amazing to me that Moses was bold enough that he would come to God and say, God, this is not gonna look good on your resume.
Niesamowite jest również to, że Mojżesz był na tyle odważny, że podszedł do Boga i powiedział: Boże, to nie będzie dobrze wyglądało.
What's gonna happen when all of the people who've heard about you bringing the children of Israel out of the land of Egypt, they hear that you killed them all in the wilderness?
Co się stanie, kiedy ci wszyscy ludzie, którzy usłyszeli o tym, że wyprowadziłeś Izrael z Egiptu, usłyszą, że pozabijałeś ich wszystkich na pustyni?
They're gonna think that you had power to bring them out, but you didn't have enough power to bring them in.
Pomyślą, że miałeś moc, aby ich wyprowadzić, ale nie miałeś mocy, żeby ich wprowadzić.
How is this gonna look on you? It's not gonna be received well.
Jak to będzie wyglądało? Nie zostanie to dobrze przyjęte.
He's reasoning with God like this.
On w taki sposób dyskutował z Bogiem.
I'm just amazed.
Jestem pod wrażeniem.
I'm amazed. And you know what's amazing?
Popatrz na koniec dwunastego wersetu.
Look at this. In the last part of, uh, verse twelve, He said, turn from thy fierce wrath and repent of this evil against thy people.
Mojżesz powiedział: Odwróć się od zapalczywości twojego gniewu i żałuj nieszczęścia, jakie chcesz zesłać na twój lud.
He told God to repent.
Powiedział Bogu, żeby się opamiętał.
He was standing there saying, God, you can't do this.
Powiedział: Boże, nie możesz tego zrobić.
What are people gonna think?
Co ludzie pomyślą?
How will this be perceived?
Jak to będzie postrzegane?
You can't do this.
Nie możesz tego zrobić, opamiętaj się, odwróć się od nieszczęścia, które chcesz wyrządzić swoim ludziom.
Repent. Turn from this great evil that you thought to do to your people. Man, that is amazing that a man who was in standing there and the glory of God, when he came down, his face was shining.
To niesamowite, że człowiek, który stał w Bożej chwale, a kiedy szedł z góry, jego twarz lśniła.
He had been in the glory of God.
Mojżesz widział Bożą moc i był na tyle odważny, aby powiedzieć Bogu, żeby żałował i zmienił zdanie.
He was seeing the power of God in display. And Moses was bold enough to tell God to repent and tell him to change. He was saying, be reconciled unto these people.
Powiedział: pojednaj się z tymi ludźmi, nie przypisuj im ich grzechów.
Don't impute their sins unto them.
To niesamowite.
That's amazing. And look at verse fourteen.
Spójrz na werset czternasty. I Pan żałował nieszczęścia, które miał zesłać na swój lud.
It says, and the Lord repented of the evil which he thought to do unto his people. It's one thing to tell God to repent, but the fact that God repented, that God was influenced, God changed because of Moses' intercession or mediation for the nation of Israel.
Jedno to powiedzieć Bogu, żeby żałował, ale fakt, że Bóg się opamiętał, że Bóg poddał się wpływowi i zmienił zdanie dzięki wstawiennictwu i pośredniczeniu Mojżesza na rzecz narodu izraelskiego.
And did you know at this time, this was one hundred percent appropriate?
Wiesz, że w tym czasie było to w stu procentach stosowne?
I still get great things out of this.
Nadal biorę z tego wspaniałe rzeczy.
You know, as I've kind of mentioned some of these things, it shows me, I still glean from this passage of Scripture how much God loves us, that God Almighty would honor us and actually be influenced by what we have to say or think.
Wspomniałem o kilku z nich. Nadal uczę się z tego fragmentu o tym, jak bardzo Bóg nas kocha. To, że Bóg Wszechmocny nas szanuje, że to, co myślimy i mamy do powiedzenia, może na Niego wpłynąć. Uczy mnie niesamowitych rzeczy o Bogu i o autorytecie i mocy, które Bóg nam dał.
That teaches me a great lesson about God. It teaches me how much power and authority God has given us. There is still things that I gain out of this, but I do not pray this way, because if Moses got God to repent, and if God, if Moses got God to be reconciled unto man so that he didn't pour out his wrath, in the New Testament it shows us clearly in Second Corinthians five nineteen that God was in Christ reconciling the world unto himself, not imputing men's trespasses unto them.
Nadal się z tego uczę, ale nie modlę się w ten sposób. Ponieważ jeśli Mojżeszowi udało się sprawić, że Bóg żałował, jeśli Mojżeszowi udało się pojednać Boga z ludźmi na tyle, że nie wylał swojego gniewu, to Nowy Testament w drugim liście do Koryntian, rozdział piąty, werset dziewiętnasty, wyraźnie mówi nam, że Bóg był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów.
And in Second Corinthians five twenty-one it says, for he, God, made him, Jesus, who knew no sin, to be made sin for us, that we might be made the righteousness of God.
A w drugim liście do Koryntian, rozdział piąty, werset dwudziesty pierwszy mówi: On, Bóg, bowiem tego, Chrystusa, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy stali się sprawiedliwością Bożą.
What that is saying is that if Moses could get God to repent and could calm God down and keep him from pouring out his wrath, how much more, I mean millions of times more, did Jesus' atonement satisfy?
To nam mówi, że jeśli Mojżesz mógł nakłonić Boga do opamiętania się, jeśli On mógł go uspokoić i powstrzymać przed wylaniem swego gniewu, to o ileż bardziej, milion razy bardziej, zaspokoiła go ofiara przebłagalna Jezusa.
And God is now reconciled unto man based on these scriptures, and it is wrong to approach God the way that Moses did.
I teraz, w oparciu o te wersety, Bóg został pojednany z człowiekiem i niewłaściwe jest podchodzenie do Boga w sposób, w jaki zrobił to Mojżesz.
At the time, it was appropriate for Moses because Jesus hadn't died.
W tamtym czasie było to właściwe dla Mojżesza, ponieważ wtedy Jezus jeszcze nie umarł.
Our sins were being imputed unto us. God was angry. He was judging sin.
Nasze grzechy były nam przypisywane.
He was that close to destroying the entire, uh, Jewish nation if it hadn't been for the intercession of Moses.
Bóg był rozgniewany, Bóg osądzał grzech. Bóg był o krok od zniszczenia narodu żydowskiego, gdyby nie wstawiennictwo Mojżesza.
And it was appropriate for Moses, but it's inappropriate for me to pray this way.
Taka modlitwa była właściwa dla Mojżesza, ale niewłaściwa dla mnie.
It's inappropriate for me to approach God as, oh God, don't pour out your wrath on America.
Niewłaściwe jest dla mnie podejście do Boga ze słowami: Boże, nie wylewaj swojego gniewu na Amerykę.
Don't destroy America.
Nie niszcz Ameryki, nie osądzaj jej.
Don't judge America. Please have mercy.
Proszę, miej miłosierdzie.
It's You know why?
To niewłaściwe, wiesz dlaczego?
Because Jesus has already done that.
Ponieważ Jezus już to zrobił.
Jesus has reconciled us unto God.
Jezus pojednał nas z Bogiem i jak mówi drugi list do Koryntian, rozdział piąty, Bóg nie przypisuje nam naszych grzechów.
And God, it says in Second Corinthians chapter five, is not imputing our sins unto us. All of this that you hear in the church today about God is angry, and if America doesn't repent, God is gonna destroy America.
Słyszysz dzisiaj w Kościele tylko: Bóg jest zły i jeśli Ameryka się nie opamięta, to Bóg ją zniszczy. Masz ludzi, którzy wstawiają się i błagają Boga, żeby nie wylewał swojego gniewu.
And you have people interceding and pleading with God not to pour out His wrath. There was a lot of Christians after September the eleventh, you know, the terrorist attacks and multiple things, hurricanes, earthquakes, different things.
Wielu chrześcijan po ataku terrorystycznym z jedenastego września, po huraganach, po trzęsieniach ziemi i innych sytuacjach mówi, to jest Boży gniew i musimy go błagać.
There's lots of Christians that'll come out and say, this is God's wrath and we need to plead with God.
Wracają do mojżeszowego sposobu wstawiennictwa, który był właściwy przed przyjściem Jezusa, ale teraz po przyjściu Jezusa jest on zupełnie niewłaściwy i całkowicie sprzeciwia się Chrystusowi.
And what they're doing is going back to the Moses style intercession, which was appropriate before Jesus came, but now that Jesus came, it is absolutely inappropriate. It is absolutely anti-Christ.
To jest przeciwko temu, co zrobił Jezus.
It is against what He has done.
Bóg pojednał nas przez Jezusa, Bóg nie jest zdenerwowany, Bóg nie jest zagniewany, On nawet nie jest w złym humorze.
God has now reconciled us through Jesus to Himself, and God is not ticked off. God is not mad. He's not even in a bad mood. God is not gonna destroy the United States.
Bóg nie zniszczy Stanów Zjednoczonych.
I'm not saying that the United States is totally safe, because we are in the process of destroying ourselves.
Nie mówię, że Stany są całkowicie bezpieczne, bo jesteśmy w procesie samozniszczenia.
And the further we walk away from God, and the more we cooperate with the devil, the more we embrace his way of thinking and his way of doing things, the more we are destroying ourselves.
Im dalej odchodzimy od Boga, im bardziej współpracujemy z diabłem i przyjmujemy jego sposób myślenia i działania, tym bardziej niszczymy samych siebie.
Satan comes only to steal, kill, and to destroy.
Szatan przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć.
John chapter ten, verse ten.
Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział, werset dziesiąty.
But Jesus came to give us life.
Ale Jezus przyszedł, aby dać nam życie.
Satan is trying to destroy this nation and the godly influence that America has had on the world.
Szatan próbuje zniszczyć ten naród oraz Boży wpływ, jaki Ameryka ma na świat.
And not only this nation, but this program is seen all around the world.
Nie chodzi tylko o ten kraj. Ten program jest oglądany na całym świecie.
There are many of you that there are godly things happening, and Satan is trying to destroy these nations and get us to where there is just total chaos.
U wielu z was dzieją się Boże rzeczy, a szatan próbuje zniszczyć te narody i zaprowadzić w nich zupełny chaos.
The best thing we could do is to turn back to God and embrace His ways and go back to godly principles.
Najlepsze, co możemy zrobić, to wrócić do Boga, przyjąć Jego drogę i powrócić do Bożych zasad.
But if we don't, God's not gonna judge us.
Jeśli tego nie zrobimy, Bóg nas nie osądzi, sami siebie zniszczymy.
We will destroy ourselves. We will just drop all of our defenses and Satan will come in and destroy us.
Porzucimy naszą obronę, a szatan przyjdzie i nas zniszczy. Więc tak, zgadzam się z tym, że musimy wrócić do Boga, ale nie dlatego, że Bóg nas osądzi.
So yes, I agree that there needs to be a turning to God, but not because God is gonna judge us, not because, like Moses said, you're gonna destroy the people, turn from your fierce wrath.
Nie mówmy jak Mojżesz, zniszczysz ten lud, odwróć się od zapalczywości swojego gniewu.
I'm telling you, Jesus turned God from his fierce wrath.
Mówię ci, Jezus odwrócił Boga od zapalczywości jego gniewu.
God is not angry. He is not about to judge me or you or your nation.
Bóg nie jest rozgniewany. On nie zamierza osądzić mnie, ciebie czy twój naród. Bóg nie jest naszym problemem.
God is not our problem. And for you to pray the way that Moses prayed is antichrist.
Jeśli modlisz się tak, jak robił to Mojżesz, jesteś antychrystem. Jezus jest teraz jedynym pośrednikiem.
Jesus is now the only mediator.
Kiedy stajesz jako pośrednik i mówisz: Boże, jesteś rozzłoszczony, Boże, zamierzasz wylać swój gniew, odwróć się od zapalczywości swojego gniewu.
And for you to stand there as a mediator and say, God, you're ticked off. God, you're about to pour out your wrath. Turn from your fierce wrath. You're missing what Jesus did.
Mijasz się z tym, co zrobił Jezus.
You also are missing the fact that the Bible says God is not angry with us.
Mijasz się z tym, co mówi Biblia, że Bóg nie jest na nas zły.
No longer are there two parties that are opposed to each other and we need a mediator stand between us and God.
Nie ma już dwóch stron konfliktu, które potrzebują pośrednika, żeby stanął między nami a Bogiem.
God has now had His wrath satisfied.
Boży gniew został już zaspokojony.
So loved the world that He gave His Son, and God's love is now poured out, and God is operating in grace and mercy towards us.
Bóg tak ukochał świat, że dał swego Syna. Teraz wylana jest Boża miłość. Bóg okazuje nam łaskę i miłosierdzie.
He is not bringing His wrath upon us.
On nie ściąga na nas swojego gniewu.
And for you to plead with Him as if He is angry, as if Jesus didn't die, as if there isn't a difference between the New Covenant and the Old Covenant, it does not honor God.
Kiedy błagasz Boga tak, jakby był rozgniewany, jakby Jezus nie umarł, jakby nie było różnicy między Nowym Przymierzem i Starym Przymierzem, to nie czci Boga. Nie czcisz tego, co zrobił Jezus.
It does not honor what Jesus did. It is not a New Testament prayer.
To nie jest nowotestamentowa modlitwa.
And I'm telling you, this is where the body of Christ is stuck.
Mówię ci, to miejsce, w którym ciało Chrystusa utknęło, bardzo niewielu ludzi podchodzi do modlitwy w sposób, o którym mówię.
There are very, very, very few people who will approach things the way that I'm talking about right here. You know, I am absolutely confident that there's other people who believe and teach this, but I hadn't heard it.
Jestem absolutnie pewny, że są inni ludzie, którzy w to wierzą i tego uczą, ale ja ich nie słyszałem.
I'm gonna get further into this and talk about praying for revival, and the vast majority of people are begging God, believing that if we don't have revival, if God doesn't pour out His Spirit, He's gonna judge us.
Pójdziemy dalej i powiem o modlitwie o przebudzenie, ponieważ większość ludzi błaga Boga wierząc, że jeśli nie będziemy mieć przebudzenia, jeśli Bóg nie wyleje swojego ducha, to nas osądzi.
And, and the way that revival is talked about today is anti-Christ.
Sposób, w jaki mówi się dzisiaj o przebudzeniu, sprzeciwia się Chrystusowi.
It is coming against, it is ignoring or discrediting what Jesus has done and saying it's not enough.
To sprzeciwia się Mu i dyskredytuje to, co zrobił Jezus. Mówienie, to nie wystarczy, ja też muszę coś zrobić, musimy zgromadzić do modlitwy sto tysięcy ludzi, aby przycisnąć Boga i zmusić Go, żeby coś zrobił.
I've also got to do this. We got to get a hundred thousand people to pray and to put pressure on God and get God to do something. There's nothing you can do that Jesus hasn't already done.
Nie możesz zrobić nic, czego Jezus już nie zrobił. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową w w w kropka a w m polska kropka com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy.
I've got this devotional book entitled One Year with Jesus in the Gospels.
Mam taką książkę z rozważaniami pod tytułem Rok z Jezusem w Ewangeliach.
This is three hundred sixty-five daily devotions, and they're all taken from my Life for Today study Bible.
Zawiera trzysta sześćdziesiąt pięć rozważań na każdy dzień. Wszystkie one zostały zaczerpnięte z mojej Biblii do studiowania Życie na dzisiaj.
And they've been reformatted and put into a, a format that allows this to be a daily devotion.
Sformatowano je i przygotowano tak, aby tworzyły rozważanie na każdy dzień.
I tell you, this could really bless you.
Ta książka może naprawdę Cię pobłogosławić.
I've had some tremendous compliments on this, and it seems like God just somehow or another organizes this so that whatever you need on that day is there.
Dostaję na jej temat pozytywne opinie. Wydaje się, że Bóg tak to zorganizował, że w danym dniu znajdziesz to, czego akurat potrzebujesz.
So this is a one year with Jesus in the Gospels devotional.
Tak więc zachęcam Cię, żebyś jeszcze dzisiaj zaopatrzył się w te rozważania Rok z Jezusem w Ewangeliach.
I encourage you to get it today.